Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Rozdział ósmy. O niepojętej przemianie Gburii Furii i przybyciu księcia Bulby na królewski dwór Paflagonii. Na dworze paflagońskim odbywało się uroczyste przyjęcie. Lokaje snuli się w liberiach kapiących od srebra i złota. Wielki kanclerz nałożył olbrzymią, świeżo upudrowaną perukę. Gwardziści królewscy raz po raz prezentowali broń i paradowali w odświętnych mundurach. A jejmość pani Gburia Furia od rana przyoblekła swą szpetną postać w najcudaczniejsze i najkosztowniejsze stroje. Właśnie wybierała się na dwór królewski, gdy wtem, przechodząc przez dziedziniec zamkowy, dojrzała coś błyszczącego między kamieniami na bruku i zaciekawiona posłała swego chłopca do posług, szkaradnego wyrostka ustrojonego w stare ubranie nieboszczyka jej męża, źle przerobione i tak ciasne, że każdy szew zdawał się na nim pękać, i rozkazała mu przynieść ów błyszczący przedmiot. Chłopak podniósł z ziemi mały, niepozorny pierścionek i kiedy go z pokornym ukłonem podawał swej chlebodawczyni, wydał jej się nagle piękny jak cherubin. Wzięła z jego ręki pierścionek i obejrzała starannie. Była to niepozorna obrączka, o wiele za mała na jej stare, zgrubiałe palce. Lekceważącym ruchem wsunęła ją do kieszeni. O, proszę jaśnie pani! Wykrzyknął nagle chłopak, wytrzeszczając na Gburię Furię głupkowate oczy. Jaśnie pa... pani dz... dziś taka śliczna jak... jak anioł. I ty jesteś piękny jak amorek, miała rzec Gburia Furia, ale raz jeszcze spojrzawszy na chłopca, przekonała się, że jest takim jak zwykle brzydkim, piegowatym wyrostkiem o gapiowatym wyrazie twarzy. Bądź co bądź, pochwała jest zawsze miła, nawet jeśli pochodzi od najgłupszego i najszkaradniejszego chłopaka. To też i pani Gburia Furia z zadowoleniem spojrzała po sobie. Kazała chłopcu podnieść tren swojej sukni i cała rozpromieniona weszła w komnaty pałacowe. Strażnicy pozdrowili ją ze szczególnym respektem. Na progu powitał ją okrzyk kapitana Zerwiłebskiego.
Mościa pani hrabino, wyglądasz dziś jak anioł. Kłaniając się na prawo i lewo, weszła Gburia Furia do sali tronowej. Zajęła miejsce za królewską parą i z zalotnym uśmiechem zaczęła przyglądać się zgromadzeniu. Księżniczka Angelika siedziała u stóp dostojnych swych rodzicieli. Lulejka stał za tronem królewskim, a wyraz jego twarzy nie wróżył nic dobrego. W otoczeniu swej świty wszedł wkrótce na salę oczekiwany następca tronu Krym Tatarii. Tuż za nim postępował jego szambelan, baron Safandullo. Za baronem zaś murzyn, niosący na aksamitnej poduszce przepiękną koronę. Książę ubrany był w strój podróżny, a włosy jego, jak widać na obrazku, były niebywale rozczochrane. Trzysta mil zrobiłem konno, bez odpoczynku, rzekł. Byle jak najprędzej ujrzeć księżnicz, to jest dostojną rodzinę i dwór władcy Paflagońskiego. Nie miałem czasu się przebrać, bo każda minuta zwłoki wydawała mi się całym wiekiem. Na te słowa Lulejka, stojący za tronem Walorozy, parsknął szyderczym śmiechem. Cały dwór jednak łowił tak chciwie słowa księcia Bulby, że nikt nie zwrócił uwagi na ten niewczesny wybuch wesołości. Radzi jesteśmy waszej królewskiej wysokości zawsze i w każdej szacie, rzekł król. Mrukiozo, podaj krzesło jego królewskiej wysokości, dodał, zwracając się do ministra. Każda szata, która ma szczęście okrywać jego książęcą mość, jest szczytem elegancji, powiedziała Angelika z najczulszym uśmiechem. Ech, trzeba mnie dopiero zobaczyć w moich paradnych strojach, wykrzyknął książę Bulbo. Byłbym je zaraz włożył na siebie, ale ten głupi Stangret nie przywiózł ich dotąd. A tu kto się tak śmieje? To ja się roześmiałem, zawołał Lulejka. Bo najpierw powiedziałeś, waszmość, że nie przebrałeś się ze zbytniego pośpiechu, a teraz okazuje się, że nie masz nic innego do włożenia na grzbiet prócz tego, co na tobie oglądamy. Waszmość kim jesteś? Zapytał wyzywająco książę Bulbo. Ojciec mój był królem Paflagonii, a ja jestem jego jedynym synem, odparł wyniośle Lulejka. Uff! Syknęli równocześnie król i Mrukiozo, jakby im kto nastąpił na odcisk. Ale król odzyskał natychmiast panowanie nad sobą i rzekł. Kochany książę Bulbo, zapomniałem przedstawić waszej dostojności mego ukochanego bratanka, księcia Lulejkę. Proszę, uściśnijcie się po bratersku. Lulejko, podaj rękę jego dostojności.
Lulejka pochwycił rękę księcia i ścisnął ją tak silnie, że nieszczęsnemu Bulbie łzy trysnęły z oczu. Teraz minister Mrukiozo podsunął mu krzesło, które ustawił na wysokim wzniesieniu tronowym obok siedzeń królewskiej rodziny. Widocznie jednak krzesło stało zbyt blisko brzegu wzniesienia, bo ledwie zasiadł na nim Bulbo, usunęło się w tył, a książę Bulbo potoczył się jak kula ze wzniesienia i upadł na posadzkę, wywróciwszy wpierw kilka koziołków. Ryczał przy tym ze strachu jak bawół, a wtórował mu niepohamowany śmiech Lulejki i całego dworu. Bulbo bowiem, przed chwilą jeszcze wyglądający wcale możliwie, teraz, gdy się podniósł z ziemi, wydał się wszystkim tak pokraczny, że boki zrywano ze śmiechu. Zauważono, że przy wejściu na salę Bulbo miał w ręku różę, ale przy fikaniu kozłów z tronowego wzniesienia róża ta wypadła mu z dłoni. Moja róża! Moja róża! Wrzeszczał Bulbo, a jego kamerdyner rzucił się naprzód. Podniósł różę z posadzki i podał ją księciu, który natychmiast wetknął kwiat w dziurkę kamizelki. I znowu zdumieli się wszyscy. Pokraczny przed chwilą Bulbo teraz wydał im się bardziej ujmujący. Prawda, że był nieco za niski, nieco za gruby, nieco rudawy i piegowaty, ale bądź co bądź, jak na następcę tronu, był nawet względnie przystojny. Rozpoczęła się ogólna pogawędka. Ich królewskie wysokości zabawiały rozmową księcia, oficerowie krym-tatarscy rozprawiali z oficerami paflagońskimi, a Lulejka, siedzący za królewskim tronem, tuż koło hrabiny Gburii Furii, raz w raz rzucał na nią tak powłóczyste spojrzenia, że serce Gburii Furii biło coraz żywiej. Ach, drogi książę, szepnęła w końcu z najczulszym uśmiechem. Jak mogłeś odezwać się tak zuchwale w obecności ich królewskich mości? Mam tak delikatne nerwy, że słysząc twoje słowa omal nie padłam zemdlona. Byłbym wać panią pochwycił w swe objęcia, rzekł na to Lulejka, spoglądając na nią z zachwytem. Dlaczego byłeś, drogi książę, tak srogi dla królewicza Bulby? Szeptała dalej Gburia Furia. Bo go nie cierpię, odparł Lulejka. Jesteś, książę, zapewne zazdrosny o niego, bo kochasz zawsze tę biedną Angelikę, jęknęła Gburia Furia, przykładając do oczu koronkową chusteczkę. Kochałem ją wczoraj jeszcze, ale dziś już jej nie kocham.
Gardzę nią, wykrzyknął Lulejka porywczo. Gdyby była następczynią nie jednego, ale dwudziestu królewskich tronów, gardziłbym jeszcze jej ręką. Po cóż jednak mówić o tronach? Mój tron królewski stracony jest dla mnie na zawsze. Za słaby jestem, by siłą dochodzić swoich praw. Jestem sam na świecie, bez jednej życzliwej mi duszy. O, nie mów tak, książę! Czule pisnęła Gburia Furia. Co mi tam zresztą? Ciągnął królewicz dalej, patrząc na nią wymownie. Siedząc tu, za wydartym mi tronem, czuję się tak szczęśliwy, że nie oddałbym tego miejsca za żadne skarby świata. O czymże wy tak bajdurzycie? Spytała dobrodusznie królowa, która przy całej swej poczciwości nie grzeszyła zbytnim rozumem. Czas by już pomyśleć o przebraniu się do obiadu, dodała, dźwigając się z tronu. Lulejko, zaprowadź księcia Bulbę do jego apartamentów. Mój książę, jeżeli szaty twoje nie nadeszły jeszcze, będziemy najszczęśliwsi, oglądając cię w stroju, jaki masz na sobie. Okazało się jednak, że kufry księcia Bulby przybyły i czekały na niego rozpakowane w sypialni. Nadworny fryzjer zabrał się energicznie do zmierzwionych włosów księcia Bulby i wkrótce ostrzygł go i ufryzował prześlicznie. Na próżno jednak dzwon obiadowy wzywał księcia do sali jadalnej. Bulbo ubierał się tak długo, iż ich królewskie moście czekały na jego przybycie przeszło dwadzieścia pięć minut. Król Valoroso był już w najgorszym humorze, bo opóźnienie obiadu uważał za najdotkliwszą przykrość, jaka go spotkać mogła. Lulejka tymczasem asystował nieustannie Gburii Furii i wciśnięty wraz z nią we framugę okna, nie przestawał prawić jej komplementów. W końcu wszedł kamerdyner i oznajmił uroczyście, że jego dostojność książę Bulbo, następca tronu Krym Tatarii, nadchodzi, po czym wszyscy przeszli do jadalnej sali. Obiad odbywał się w zamkniętym domowym kółku. W uczcie tej brali udział tylko król, królowa, księżniczka, którą do stołu prowadził książę Bulbo, obaj książęta, hrabina Gburia Furia, minister Mrukiozo i Safandullo, szambelan księcia Bulby. Że obiad udał się świetnie, tego możecie być pewni. A co na nim było, długo by trzeba wyliczać. To pewne, że obiad ten składał się z samych potraw, które lubicie najwięcej, a smakował wszystkim ogromnie.
Przez cały czas obiadu księżniczka Angelika zabawiała rozmową księcia Bulbę, który objadał się straszliwie i raz tylko oderwał oczy od półmiska i talerza, w chwili, kiedy Lulejka, krając gęś, oblał cały gors jego koszuli nadzieniem i cebulowym sosem. Zamiast przeprosić księcia za swą nieuwagę, Lulejka roześmiał się głośno, widząc, że Bulbo ściera sos z tłustej twarzy i ubrania wyperfumowaną chustką do nosa. Ile razy Bulbo spojrzał na niego, Lulejka ostentacyjnie odwracał się w drugą stronę. Przy końcu uczty, kiedy Bulbo zwrócił się do niego, pytając uprzejmie, czy nie zrobiłbyś mi, książę, zaszczytu wypicia ze mną szklanki wina? Lulejka udał, że nie słyszy go wcale. Wszystkie jego wejrzenia i czułe słówka zwracały się jedynie do hrabiny Gburii Furii. A stara, zarozumiała baba puszyła się jak paw z radości, sądząc, że wdziękami swymi oczarowała przyszłego następcę tronu. Chwilami Lulejka, pochylony ku niej, wyśmiewał się z Bulby tak głośno, że Gburia Furia kokieteryjnie uderzała go wachlarzem po ręku, chichocząc: fe, fe, jak możesz być tak złośliwy, kochany książę, jeszcze cię gotów usłyszeć. A niech słyszy, tym lepiej, odpowiadał Lulejka już zupełnie głośno. Król i królowa nie zwracali uwagi na niestosowne zachowanie się Lulejki, bo królowa była trochę przygłucha, a król chlipał i smakował każdy kąsek tak hałaśliwie, że zagłuszał wszystkich. Po obiedzie obie królewskie moście zdrzemnęły się na dobre w swoich fotelach. Widząc to, Lulejka zaczął w trójnasób kpić z księcia Bulby, a chcąc go do reszty ośmieszyć w oczach dam, postanowił go spoić. Zaczął więc dolewać mu raz po raz to piwa, to wina szampańskiego, to ciężkiego miodu, to likierów i malagi. Bulbo nie lubił wylewać za kołnierz, więc pił potężnie. Ale i Lulejka przebrał nieco miarę, przepijając parę razy do księcia Bulby. To też, gdy nareszcie zjawili się w salonie, zachowywali się obaj niewłaściwie, śmieli się nie w porę i pletli niedorzeczności. Ale też obaj ciężko za to odpokutowali, o czym będzie wkrótce mowa. Bulbo zasiadł do fortepianu, przy którym właśnie śpiewała Angelika, i zaczął jej wtórować fałszywym, ochrypłym głosem. Potem strącił na jej wspaniałą suknię filiżankę czarnej kawy, którą mu podał lokaj.
Plótł, co mu ślina na język przyniosła, a w końcu zwalił się jak kłoda na atłasem obitą otomanę i chrapał tak, że szyby drżały w oknach. Prosie umiałoby się zachowywać przyzwoiciej. A jednak Angelika spoglądała na niego rozmiłowanymi oczami i wyobrażała sobie, że na całym świecie nie ma piękniejszego i rozumniejszego młodzieńca. Bez wątpienia rzucała na nią urok zaczarowana róża, którą Bulbo miał zatkniętą w butonierce. Wierzcie mi jednak, że wiele młodych panien zakochuje się w kawalerach, którzy niewiele większą mają wartość od Bulby. Lulejka przysiadł się tymczasem do Gburii Furii i plótł jej niestworzone androny. Gburia Furia z każdą chwilą wydawała mu się piękniejsza. Powtarzał jej, że równie anielskiego jak jej oblicza nie zdarzyło mu się oglądać nawet we śnie. Że jest starsza od niego? To głupstwo. Gotów jest poślubić ją każdej chwili, gdyż ona jedna może mu dać szczęście. Na to czekała chytra ochmistrzyni. Poślubić następcę tronu Paflagonii było szczytem jej marzeń. Przewrotna kobieta pośpieszyła czym prędzej do sąsiedniego pokoju i napisała na dużym arkuszu papieru następujące oświadczenie. My z Bożej łaski, jedyny syn i następca nieboszczyka króla Seriozo, władcy państwa paflagońskiego, ślubujemy niniejszym i ręczymy słowem rycerskim pojąć za żonę najmilszą sercu naszemu, czcigodną, słodką i cnotliwą Kunegundę Gryzeldę, dwojga imion hrabinę, Gburię Furię, wdowę po nieboszczyku Antonim Gburiano. Co piszesz, słodka Gburciu? Spytał Lulejka, wyciągając się wygodnie na otomanie przytykającej do biurka. Ach, to zlecenie, żeby wobec nadchodzących mrozów wydano ubogim naszego miasta pewną ilość węgla i ciepłej odzieży, odparła przewrotna ochmistrzyni. Drogi książę, dodała z czułym uśmiechem, zrób mi tę łaskę i podpisz ten dokument w zastępstwie króla i królowej, bo, jak widzisz, śpią oboje. Nie wątpię, że podpis twój wystarczy. Jak wiemy już, Lulejka był bardzo dobrodusznym i łatwowiernym chłopcem. Nie przeczuwając więc podstępu, podpisał podany mu przez hrabinę dokument. Gburia Furia zaś wsunęła świstek do kieszeni i dalejże zadzierać nosa do góry.
Czuła się już większą panią od samej królowej, bo wszakżeż miała poświadczone czarno na białym, że zostanie wkrótce żoną prawowitego następcy tronu Paflagonii. Nie raczyła już nawet kiwnąć głową przyjacielowi swemu ministrowi Mrukiozie, bo dopiero teraz, kiedy się uczuła przyszłą władczynią państwa paflagońskiego, zaczęła spoglądać na niego jak na łotra, który ograbił jej przyszłego męża z majątku. A kiedy już każdy z gości z zapaloną świecą w ręku udał się do swej komnaty, kiedy królowa i księżniczka Angelika ułożyły się do snu, Gburia Furia przeszła także do swoich apartamentów i przez dobrą godzinę nie przestawała ćwiczyć ręki w umieszczaniu następujących podpisów na arkuszu białego papieru. Gryzelda, królowa paflagońska, królowa Kunegunda, Kunegunda Gryzelda, królowa Paflagonii. Jej królewska mość Gryzelda Kunegunda i wiele innych jeszcze. A w myśli jej snuły się najcudniejsze marzenia o przyszłym panowaniu.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.